Ostatnio razem z Wami robiłam zakupy na Flakoni, razem wrzucaliśmy do koszyka. No i czeka tak ta paczka i czeka, więc stwierdziłam, że ją otworzę i pokażę Wam. To są te rzeczy, które właśnie wrzucałam razem z Wami do koszyka. I mamy tutaj, proszę bardzo, Giorgio Armani, przepiękny, świeży, wakacyjny zapach. E, również ten jest, to, te perfumy to w ogóle są ze mną, ja nie wiem, od kilkunastu lat może. Jeszcze pamiętam, jak byłam nastolatką, to moja mama mi je kupowała, kupowała też sobie i one są naprawdę tak piękne, że e, każdego nimi zarażam. Moja teściowa ich używa, e, ciocia, e, znajome, więc to jest zapach, który powinnyście dziewczyny znać, jeżeli lubicie świeże zapachy. Na stronie Flakoni jest tak duży wybór i w ogóle te produkty są w tak rewelacyjnych cenach, że tylko by się cały czas robiło tam zakupy. E, przyszły mi też e, moje ulubione kosmetyki z L'Occitane. Tutaj mamy mleczko pod prysznic, e, masło do ciała z masłem shea, przepięknie pachnie i bardzo dobrze nawilża. Tutaj e, również z L'Occitane olejek pod prysznic, migdałowy, rewelacyjny również i e, szampon do włosów z Kerastase. Tutaj widzę, że dostałam jeszcze próbeczki e, perfum dla Luki, dla mnie. Może nawet kojarzycie ten flakonik, jak nieraz stał u mnie na toaletce albo gdzieś w pokoju. E, po prostu to jest mój zapach od dawna. O Boże, musicie spróbować. Na pewno znajdziecie właśnie ten zapach na Flakoni. Ten jest bardziej troszeczkę taki słodki, ale ja... Nie, to, to nie jest słodki zapach. Oba są bardzo świeże. E, ten jest delikatnie może przełamany taką słodyczą, ale, ale minimalnie. Jak ktoś nie lubi słodkich zapachów, to, to ten będzie e, też super. Także polecam.
Po powrocie z wakacji czekał na mnie super prezent. Dostałam coś od marki Monoporcja, coś absolutnie wyjątkowego. To nie są zwykłe czekolady, tylko prawdziwe małe dzieła sztuki. Każda jest ręcznie robiona, pięknie zdobiona i pachnie obłędnie. Można ją zamówić w dowolnej tematyce, idealne na prezent, dla kogoś bliskiego. Nie tylko wyglądają pięknie, ale smakują jeszcze lepiej. To połączenie sztuki i najwyższej jakości czekolady. Także jeżeli szukacie coś wyjątkowego, to zaglądajcie koniecznie do Monoporcji. Tutaj widzicie takie małe, piękne dzieła sztuki. To się chyba zalewa, bo jeszcze nie próbowałam, gorącym mlekiem i wychodzi taka gorąca czekolada.
Dostałam również czekoladę o smaku maczy. Powiem szczerze, że nigdy takiego smaku nie jadłam. Oczywiście maczę piłam, ale czekolady maczowej <laughs> nigdy nie jadłam, także e, oczywiście z miłą chęcią spróbuję. Podobno jest przepyszna, wygląda bardzo fajnie, także na pewno na sto procent dobrze smakuje. Tutaj jeszcze dostałam takie e, czekoladki w formie pałeczek, e, zielone, także myślę, że są o smaku również maczy. E, również bardzo fajna czekolada bezcukrowa. Jeżeli ktoś nie lubi cukru, to to jest bezcukrowa czekolada z marakują i lawendą. Też bardzo fajnie wygląda. Także wszystko będziemy testować. Na razie z Nikolą przetestowałam tylko tą i słuchajcie, jak kiedyś myślałam, że czekolada dubajska jest najlepsza, to oczywiście zmieniam <laughs> zdanie, bo ta po prostu jest obłędna. Jest to czekolada z maliną kokosowa i z piankami. Nikola od razu zjadła prawie pół i oczywiście drugą połowę zjadłam ja i smakowała wyśmienicie. Jeszcze raz bardzo dziękuję za przepyszny prezent.